Dobra, to nagranie zaczęte. Zaczynamy w solarne zaćmienie, czy jakoś tam <laughs> zaćmienie słońca. <laughs> No, jak oczywiście mi się nie za... O, no. No. Witam w Calamity. Ech.
Na, to wędkę się kupię od Anglera.
Dobra, robimy event, jak nam się nie zamieni z powrotem pora.
Dobra. Klep. O, ma tą wędkę, dobra, nieważne.
Nie pojawiają się, okej. Teraz godzina, niby.
U, do komina.
12 PM. A teraz która?
Trzeba padać.
Czwarta. O, jest! Pojawili się. Młoteczkiem w zęby. I szukamy Dawid Noża. Psychopatę.
I gocka z nożem.
No w tym tłumie to go nie widzę. Oczywiście. O, jest, był. Widziałem tam jednego. Chodź mi pomóż to walczyć, a nie.
Ja patrzę, co mogę stworzyć. Patrzę, jak wędkę stworzyć. Nie ma tu ta wędka. Tutaj jest ta wędka.
Oczywiście jak mafrony się pojawiają, to są lagi.
Ja mam laga i stworzyłem parę rzeczy i one się nie stworzyły. O, stworzyły się już.
Wyjdź, wejdź ze skrzynki.
Będę musiał ten miecz jego obracany zamienić na inny.
Nie wiem, to jest spoko.
Ta, tylko się za wolno rozkręca. To jest jego minus. Ja lubię bronie, które od razu atakują.
Da się rozkręcić, to jest spoko. Jak mnie.
No właśnie, mi też się laguje.
Źle portuję dosłownie.
U mnie jest dużo spadki FPS-ów. Przez to, że oni się tak mnożą. Nawet tego słychać w tym tłumie. Już skończyło się? Dobra, trochę trzeba z lagi zmniejszyć, czyli pozbierać wszystkie rzeczy. Ła, ale przycinka. Tak, man, uspokój się.
Ja stoję w miejscu. A Motron żyje.
A, zapomniałem, malfrony tak przycinają. Na tamtego co na legendarnym grali, to tak im się mafron bagował, że to była masakra. Im trzy wieszą.
Bo jeszcze tylko Terraria.
Nie, jak będziemy legendarny mod grać w przyszłości, znaczy nie mod, tylko poziom trudności legendarny, to muszę sobie komputer ulepszyć, <laughs> żeby nie było żadnych spadków.
Świat. To jest zwykły Terrarii, więc... Nie broni teraz.
Ale modów nie można żadnych dodać, żeby grać w legendarny.
No właśnie nie można.
No właśnie. Więc nie będzie miał pomocy ze strony Calamity.
No to fajnie nawet.
Z mini mafron mnie goni. Okej?
Tak, bo jak Matron zespi jajka, to mi nie patrony później z tego respią się.
Okay. Aha, dobra, teraz założę to. Chyba te bronie zamienię. Wydaje, że ta broń jest lepsza.
Nie chcę kotełka!
Też to jest. To ci się wydaje.
Nie chcę.
To znowu ci na biurku siedzi?
Nie, to nie ma zbyt gdzie. A, nie mam w ogóle do monitu, bo coś zeżarł.
Idealnie. A skąd tu się wziąłeś w ogóle dokładnie? Chyba gdzieś ściana nie jest zbudowana. A, i w tym nowym modzie, co chcesz, to jeszcze jest gościu, dzięki któremu możesz anulować eventy. Na przykład już myślisz sobie, już masz dosyć walki z nimi, nie? To anulujesz po prostu.
Wiem.
A niestety na Calamity, czy the Star Above, czy na thorium się nie da.
Jest słabe, ale no.
Calamity jeszcze na nie możesz purga minąć. Chyba że...
Nie możesz co?
Nie mogę. Nie działa.
Jedziemy go z Kowala. O, Motron.
Nie, wcale tu się nie pojawiają co chwilę.
O, teleportował się.
O, w końcu przyszedłeś.
No. Nie sterujemy Kowala.
Dostałem ten nóż w końcu. Wiem, że jest mała szansa, ale dajcie mi w końcu.
Tylko jest duża szansa od psychopaty. Tylko co wiem, da, ZW idę.
20%, a też chyba z 3 eventy zrobiłem. Nie wypadł mi ani razu.
Masz pecha, da, ZW idę. To jest długie, więc no.
Znowu?
Za potrzebą.
No to wyjdź z gry. Da, zdecydowanie ta broń jest lepsza. Dobra, trzeba zobaczyć, czy mi w końcu wypadł. O. Jest, wypadł mi jeden. Wow. Mi się nie przejadł.
A niby 20% jest szans. Dobra, dziwia trzeba sprzedać. Broken Hero Fragment, niepotrzebne, to też, to też, to też. To może być. Wypad, wypad, mówię. To trzeba. Spoko. Ja się chory zamienić potrzebny, to ja mam. Pierwsza pijana.
Your wish is my command.
Małpa jedna, daj mi przejść. A przynajmniej sporo kasy się zbiera. Tu jest świnka. Czego się śmiejesz? Spokój. Dobra, jest ten mieczyk zrobić. Czym wy się tam lejecie? A. A skaczcie se tam. Tam gdzieś.
No, serio. Gdzie to zepchnąć? Jest. Musi co chwilę spamić. Dobra. I wszystko to dla jednego mieczyka. Nie, Mafron, nie! Nie zabijaj mi go. Spokój. Już? Mogę zrobić? Dzięki za pozwolenie. O, dla tego mieczyka. Last knife. Sobie mówiąc noże. Czego mi brakuje niby? Vortex i Solar. Czyli trzeba flary sfarmić znowu. Dobra.